W Polsce można dostać sześć zarzutów za ściąganie flag, a za podpalenie hali wartej miliony – pięć lat. Tak wygląda dziś równość wobec prawa. Paweł N., znany w internecie jako Nazar, został zatrzymany w Gdyni. Prokuratura postawiła mu zarzuty, między innymi nawoływania do nienawiści wobec Ukraińców, używania symboli kojarzonych z rosyjską agresją i ujawnienia danych osoby pokrzywdzonej. Media mówią o antyukraińskim streamerze, a może raczej o człowieku, który nie chciał patrzeć na flagi obcego państwa nad polskimi urzędami. I tu pojawia się pytanie, czy państwo polskie jest równie surowe wobec wszystkich? Bo kilka miesięcy wcześniej trzej obywatele Ukrainy zostali skazani za podpalenie hali Marywilska czterdzieści cztery w Warszawie. Straty ogromne, miliony złotych, zniszczone miejsca pracy, zrujnowane biznesy. Wyrok pięć i pół roku, dwa i pół roku, rok i cztery miesiące. Za sabotaż, który paraliżował stolicę. Więc jak to jest? Za ściągnięcie flagi, areszt, nagonka, media w transie. Za spalenie hali, krótkie wyroki i cisza. Czy polskie prawo naprawdę chroni Polaków, czy tylko tych, których boi się obrazić? Bo jeśli dziś obywatel polski siedzi za flagi, a obcy za spalenie majątku wychodzą po kilku latach, to nie jest państwo prawa. To państwo kapitulacji.